Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Zapytaj Trenera. Dzisiaj gościmy w Powerpicie Bartka Gurana, którego na pewno znacie z portalu musculardevelopment.pl. Dostaję bardzo dużo maili z zapytaniami odnośnie przygotowań do zawodów, ostatnich dwóch tygodni i dlatego dzisiaj razem z Bartkiem postaramy się opowiedzieć właśnie o ostatnich dwóch tygodniach przed zawodami. Jak to wygląda na przykład u Bartka, jak to wygląda u mnie. Obydwaj jesteśmy praktycznie w sezonie startowym. Bartku, opowiedz, jak u Ciebie wyglądają dwa ostatnie tygodnie przed zawodami? Jakie suplementy używasz? Jak wygląda dieta? Jak trening się zmienia?
No jest to niestety temat rzeka, jeden z najtrudniejszych tematów i najbardziej kontrowersyjnych, jakie można znaleźć. Zacznijmy od tego, że jako trener, jako dietetyk, no jako tak samo jak ty zawodnik, doskonale wiem, że organizm każdego człowieka zachowuje się całkowicie odmiennie. To, co wypracowaliśmy sobie w czasie tych ostatnich tam, powiedzmy sobie, 2-3 miesięcy, redukując tłuszcz, redukując powiedzmy sobie ilość tkanki tłuszczowej, no może zostać zniweczone przed samymi zawodami poprzez niepotrzebne jakieś szybkie, drastyczne zmiany. A więc przede wszystkim wydaje mi się, że żadnych drastycznych zmian nie powinno się wprowadzać w ostatnich 2 tygodniach. Powiem tak, jeżeli ktoś jest dobrze przygotowany do zawodów, to te 10-12 dni przed zawodami musi mieć formę i tak naprawdę żadne sztuczki, magiczki mu nic nie pomogą.
A powiedz mi, co sądzisz na temat ładowania na przykład węglowodanami, na temat ładowania się sodem na początku, bo to jest taka stara szkoła, która w tej chwili jakby tak trochę odchodzi w niepamięć i zawodnicy stosują trochę inne, nowe metody. A jak ty się do tego odnosisz?
Ładowanie węglowodanami, a więc przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę, jak sam ja i mój organizm reagujemy na węglowodany. Jeżeli reaguje dobrze, jeżeli jest to bardzo płynne, spokojne ładowanie się węglowodanami, mięśnie wypełniają się powoli, spokojnie glikogenem, oczywiście jak najbardziej jest zalecane. Jeżeli na przykład mój organizm, powiedzmy sobie, zbyt szybko pochłania te węglowodany, bo w czasie diety zmieniła się czułość insulinowa, no to wtedy bardzo ostrożnie z tym ładowaniem, bo można się przeładować, można mieć bardzo podlaną sylwetkę.
Ale konkretnie chodzi mi tutaj o twoją osobę. Jak wygląda u ciebie, powiedzmy, ten ostatni tydzień?
W tym ostatnim tygodniu Mam cały czas bardzo, bardzo ograniczone węglowodany. Praktycznie spożywam 2 razy dziennie po 20-30 gram węglowodanów.
No to bardzo mało.
Tak jest. Połowę, czyli tam 20-30 gram przed treningiem, 20 gram po treningu siłowym. Resztę praktycznie wszystko opieram na tłuszczach. A główną zmianą, którą tutaj wprowadziłem w tym roku, było to, że kompletnie nie korzystałem z żadnego oleju, oliwy, niczego takiego. Jedyne tłuszcze, które spożywałem przez cały okres i diety i bezpośrednio te 10 dni przed zawodami do samych zawodów, to są tłuszcze z ryb, z orzechów i żółtka. I one tutaj gro stanowiły właśnie tych tłuszczy. One mi najlepiej służą, one mi tutaj najlepiej.
Czyli w twoim przypadku nie było żadnego ładowania, żadnego drastycznego obcinania węglowodanów.
Nie, spokojnie.
Cały czas stały poziom był w granicach tam 50-60 gramów.
Tak, oczywiście. Oczywiście, 50, max 60 gram. Sobie spokojnie zeszłem do tego poziomu, przytrzymywałem go przez ponad grubo miesiąc i potem stopniowo, stopniowo odrobinkę te 2-3 dni przed zawodami troszeczkę zwiększyłem.
A powiedz jeszcze nam, jak zmieniał się trening? Czy był to bardziej intensywny trening, czy po prostu pewnego dnia przed zawodami powiedziałeś, dobra, dzisiaj jest ostatni trening, tak, i czekam na zawody?
Nie, nie, absolutnie. Tak samo jak ty, wprowadzam tutaj pewne zmiany w treningu. Na początku były nawet dwie sesje aerobów dziennie, poza treningiem siłowym, potem zmniejszyłem to do jednej sesji aerobów i treningu siłowego. Później w ogóle zrezygnowałem z treningu aerobowego, natomiast wykonywałem dwie.
A na ile dni zrezygnowałeś przed zawodami?
Miesiąc przed zawodami w ogóle zrezygnowałem z treningu aerobowego, w zamian za to wykonywałem dwa razy dziennie trening siłowy obwodowy.
Aha. Czyli w twoim wypadku trening obwodowy najlepiej się sprawdza.
I ostatni. Dużo lepiej, tak, na siłowni i tak dalej, dużo lepiej mój organizm reaguje, zbyt duża ilość aerobów po prostu zjada mnie, wypłaszcza i no nie ma tutaj u mnie naprawdę większego takiego sensu. Ostatni parę dni przed zawodami, dosłownie 5-6, zostawiłem sobie tylko jedną sesję siłową, taką typowo obwodową, pompującą, maks 65 minut. W ten sposób to redukowałem i zmniejszałem.
A powiedz, jak z suplementami? Przyjmowałeś do samego końca, czy na ileś tam dni też przed startem ograniczyłeś jakieś suplementy?
Powiem, że aminokwasy przyjmowałem do samego końca.
Mhm.
Do samego końca,
Ale rozgałęzione czy proste, całodzienne?
całodzienne przyjmowałem do samego końca, rozgałęzione przyjmowałem tak gdzieś do 5-6 dni przed zawodami. Wszelkiego typu suplementy białkowe dobrej jakości, czyli hydrolizat, izolat, odstawiłem około 10 dni przed zawodami.
A glutamina, bo wiele osób twierdzi, że glutamina jakby zaciąga wodę do naszego organizmu.
Glutamina w bardzo dużych ilościach, na pewno zaciągnie troszeczkę tej wody do mięśnia, jednakże ta ilość 10-15 gram dziennie, przynajmniej w moim wypadku, doskonale się sprawdza jako sposób na unikanie infekcji. Być może, nie wiem, są to Uważane jest to za jakieś bajki, za pogłoski. Ja osobiście uważam, że jest to bardzo dobry antykatabolik i przede wszystkim uważam, że jest to świetny sposób na właśnie pobudzenie odporności organizmu. Bardzo często jest tak, że odstawiam glutaminę, dosłownie 2-3 dni, jestem przeziębiony, gdzieś tam kicham, smarkam. Jest to naprawdę bardzo dobry sposób, żeby pobudzić ten organizm.
Jeśli chodzi o mnie, ja w tym sezonie startowym również nie korzystałem z jakichś magicznych sposobów na ładowanie się węglowodanami, na ładowanie się sodem. Trenowałem dwa razy dziennie. Rano była sesja treningu aerobowego, przed śniadaniem na czczo, później było śniadanie, kilka posiłków, trening na siłowni. I w tym sezonie przede wszystkim taką rzeczą, która pozwoliła mi jakby zachować tą masę mięśniową, był trening bez nadmiernej ilości powtórzeń, czyli trenowałem w zakresie pomiędzy 8 a 12 powtórzeń. W każdej serii były to dość ciężkie treningi do samego końca. I tak jak Bartek tutaj, nie mówię, nie korzystałem z jakichś ładowań węglowodanów. Po prostu trenowałem do środy, w środę przestałem wykonywać trening siłowy, w niedzielę wykonałem ostatni trening aerobowy rano i tak wyglądało to z mojej strony. Jeśli chodzi o suplementy, ja również glutaminę przyjmowałem do samego końca, z tym, że razem z aminokwasami rozgałęzionymi. Był to Extreme Antykatabolik, uważam, że to jest naprawdę bardzo dobry suplement. A teraz dodatkowo wyszła wersja bezsmakowa, także pozbawiona zupełnie aspartamu, sukralozy, takich różnych rzeczy, co na pewno też jest ważne. Jeśli chodzi o...
No to jest w tym momencie świetna rzecz, bo mało jest takich suplementów, które nie posiadają tych właśnie substancji barwiących, smakowych i tak dalej, a naprawdę są one bardzo, bardzo poszukiwane, głównie w zakresie aminokwasów czy tego typu rzeczy, które można stosować, które mamy wtedy świadomość, że nie będą one przytrzymywały wody.
Dokładnie.
Z jakichś tam względów technicznych po prostu niestety musimy je odstawić. A powiedz mi, jeżeli tak rozmawiamy, opierałeś się na normalnych, tradycyjnych treningach aerobowych czy interwałowych?
Nie, nie, nie. Na mnie trening interwałowy działa w ten sposób, że od razu mi zjada mięśnie. To jest dla mnie coś, co w ogóle jakby nie mieści się w ramach mojego treningu przed zawodami. Poza sezonem, żeby rozkręcić metabolizm, trochę interwałów nie zaszkodzi, ale na te 8 tygodni przed zawodami zupełnie rezygnuję i jest to tradycyjny trening aerobowy, godzina przed śniadaniem i to na mnie najlepiej działa. Później 3-4 posiłki, trening siłowy, właściwy i to jest najlepsze rozwiązanie.
Czyli powiem Ci, że bardzo podobną rzecz ja obserwuję ze swojej praktyki indywidualnej, trenerskiej. Typowy taki trening interwałowy po prostu zjada mnie bardzo szybko, natomiast bardzo dobrze się sprawdza u osób dosyć takich otyłych, tak, które mają ten duży zapas, ale mają no, kiepską tą kondycję i powoli stopniowo możemy tutaj poprawiać im tą kondycję.
Otyłych, dokładnie. Zamieniać to dokładnie, trening interwałowy na trening aerobowy.
Dokładnie, jak najbardziej. Jak najbardziej, tak jest. I tutaj jest ta świetna zamiana.
To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękujemy Bartkowi za gościnę u nas w klubie.
A Was zapraszam do zadawania kolejnych pytań, do mailowania.